Mogę ja pierwsza? Pewnie. Tak, zobaczmy. Wow, kto to? Wow, masz magiczną wróżkę. Tak, nieźle. Dobra, otworzę później, bo odleci. Britney, teraz ty. Dobra. Wow, mam domek z piernika. Jest taki piękny. Spójrzcie na to. Jest cały zrobiony z piernika i z moich ulubionych cukierków. Aha, aż chcę się go spróbować. Tak w ogóle to moje. Ała, boli. Wielkie dzięki. Co za aromat. Ten domek z piernika jest taki pyszny. Jane, a ty co dostałaś? Otwieraj sejf. Zobaczmy. Na pewno jest tam coś smacznego. Co? Karma dla kotów? Ale jaja.
Oh, man!
To nie jest śmieszne. Nie mogę uwierzyć, że to robię.
P.U.
Ale masz niezłą minę. Dalej, dalej, jedz wszystko do końca. Nie wolno tak się śmiać z przyjaciółki. Dam jej nauczkę. O wow, nieźle.
Demonalis Fortress.
Zaraz, co się dzieje? Niemożliwe. I przewracamy. O nie, tylko nie to. Wróżko, powinnaś być po mojej stronie. Nie śmiejcie się ze mnie. Chodź tu do mnie. Chodź tu, do ciebie mówię. Zaraz cię złapię. Oj, o matko. Biedna wróżka. Julie cię przestraszyła. Nie martw się, nie zrobię ci krzywdy. O tak. Leć, do zobaczenia. Papa. Ja się tak nie bawię.
Hey!
Ene, due, rike, fake. Wygrałam. A to znaczy, że pierwsza otwieram sejf.
What?
Ciekawe, co tam jest. Tadam! Wow, coś pięknego. Mam wspaniałe kanapki. Są takie apetyczne. Jakie pyszne. Britney, mogę spróbować? Nie, nie ma mowy. Ale jesteś. No dobra, zobaczmy, co jest u mnie. O nie, tylko nie to. Mam śmierdzącą rybę. O chyda.
P.U.
Jeszcze jeden wdech i zwymiotuję. Dobra, wstrzymam oddech i zjem ją jak najszybciej. O matko, co za koszmar. To takie obrzydliwe jedzenie. Nie mam szczęścia. Nie to co Britney.
A, nie mogę! Julie, a ja mam takie pyszności. A ty się nie wymądrzaj. O, mam genialny pomysł. Hej, Britney, co? Patrz, co tam jest. Gdzie? Chcesz zobaczyć numer z rybą? Pewnie. Włożę ją do kanapki Britney. Wyobrażam sobie jej minę, gdy to odkryję. Julie, nic tam nie ma. Pewnie mi się zdawało. Dobra, wracam do jedzenia swojej pysznej kanapki. Co za... Ochyda! Fuj! O tak, żart się udał! Ale śmiesznie! To bardzo śmiesznie! Kto następny? Teraz ja. Tak. Wow, mam małego Jodę. Zawsze o takim marzyłam. Jest taki słodki. O matko, co się dzieje? Ta kanapka jest pyszna. O nie, co to takiego? Co za koszmar! Chyba już po wszystkim. Zdecydowanie. O, dziewczyny, patrzcie, mam pomysł. Ej, Joda, co myślisz o rybce? Tak, udało się. Usmażył ją. Bardzo dziękuję. Teraz ryba jest o wiele bardziej apetyczna niż wcześniej. Jaka dobra. O nie, Julie, uważaj! A co? Ojej, nieźle. Zniszczyłaś go. Tak, Britney zaczyna. Ura! Zobaczmy, co jest ukryte w tym sejfie. Wow, mam pizzę pepperoni. Co za zapach. Już chcę jej spróbować. O tak, my też. Hej, tak w ogóle to moja pizza. Ja też chcę spróbować. Wyzywam cię na pojedynek. Nie pokonasz mnie. I jeszcze zobaczymy. O nie, mój widelec. Poddaj się, przegrałaś. Ale ja nie zamierzam jeść pizzy widelcem. Mam lepszy pomysł. O wiele wygodniej i przyjemniej jest robić to rękami. Ale to jest pyszne. A ser jak się ciągnie. Fajnie. Jane, no dalej, otwieraj. O nie, tylko nie to. Tam jest śmierdzący ser pleśniowy. Tak, śmierdzi okropnie. Aha, a smakuje jeszcze gorzej. O matko, to jakiś koszmar. Tego się po prostu nie da zjeść. Poddaję się. Julie, teraz ty. Dobra, zobaczmy. Wow, co to za złowieszczy eliksir w moim sejfie? Dziwne. Muszę spróbować. Tak.
Pachnie dziwnie. No dobra. A to nie niebezpieczne. Jesteś taka odważna. Skończyłam. To dziwne, jeszcze nic nie czuję. Czy to na pewno działa? Ojej, co się dzieje? Dziewczyny, ratujcie, ja się kurczę! Julie, wszystko w porządku? O nie, zamieniła się w mysz! A według mnie jest całkiem słodka. Okropieństwo! Nie obrażaj się, Britney. Wiem, co ci się spodoba. Wszystkie myszy bardzo lubią ser. Częstuj się, kochanie. I co, smakuje ci? Tak? Co za świetny pomysł! Teraz nie muszę jeść sera. Szkoda tylko, że wciąż jestem głodna. O, właśnie. Hej, Britney! Chcesz podtrzymać myszkę? O, strasznie, strasznie boję się myszy! O matko! Ha, pizza jest teraz moja. Brawo, Julie, byłaś bardzo pomocna. To jest pyszne. Jestem absolutnie zachwycona. A teraz mogę ja zacząć. Dziękuję. Tak, zobaczmy. Wow, mam lody malinowe. Super, ale mam szczęście. Muszę natychmiast spróbować. Są przepyszne. No tak, ale masz szczęście. Mam nadzieję, że u mnie też będzie coś smacznego. Zobaczmy. Co? Ostra papryczka, serio? O matko, boję się to jeść. Biedactwo, nie martw się, dasz radę, wierzę w ciebie. Zgadza się, dam radę. Ojojoj, trzeba to zrobić jak najszybciej. Dziewczyny, całe gardło mnie pali. Jedzenie tych papryczek jest nie do zniesienia. Ale zrobiłam to. O nie, chyba dopiero się zaczyna. Pomocy! Co za koszmar! O nie, wydaje mi się, że moje lody całkiem się roztopiły od tych płomieni. Ech, szkoda. Ale mam nadzieję, że to uratuje Julie. Och, moja twarz. Jestem cała w lodach, ale to nic. Najważniejsze, że jestem uratowana. Bardzo dziękuję, Jane. Ale bez przytulanek, lepiej weź chusteczkę. Tak, teraz kolej Britney. Tak, ciekawe, co dostanę tym razem. Ojej, to portal wciąga nas z powrotem. Dziewczyny, gdzie jesteście? A!
O, nieźle, wróciłyście. Tak, to mój sejf, zabieram go. Miłego dnia, pa. Hej, czekaj, gdzie ty idziesz? Wracaj! Jedzenie versus prawdziwe. O wow, to dynamit! On przecież może wybuchnąć. Chwileczkę, nie, ten na pewno nie wybuchnie, bo jest czekoladowy, ale super. Nigdy wcześniej nie jadłam czekoladowego dynamitu, ale ten jest taki dobry, jest fantastyczny. Wow, wygląda apetycznie. To takie pyszne, że nie mogę się powstrzymać. Został ostatni kawałek i zegar. Chodź do mnie, mój pyszny. O tak, to było coś. Julie, jeśli ja miałam jadalny dynamit, to ty masz prawdziwy. O matko, on zaraz wybuchnie. Potrzebujemy pomocy. Oj, a co to? Słyszałam, że ktoś potrzebuje pomocy. Dwie dziewczyny i dynamit. Superwoman już leci. Witajcie, urocze panie. Jak się macie? Ach tak, dynamit. Najpierw trzeba was zabezpieczyć. Podsuńcie się, o tak. Nie wchodzić za taśmę. Teraz kolej na dynamit. Jak cię wyłączyć? Może jest jakiś wyłącznik? No dalej, złam się. A co to za przyciski? Oj, chyba nacisnęłam nie tam, gdzie trzeba. Nie udało mi się. Życzę wam powodzenia i lecę ratować kotka. Przecież ona go nie wyłączyła, co nie? Zaraz sprawdzimy. O nie, zegar dalej tyka. Patrz, mam popit. I jak on nam pomoże? Masz rację, potrzebujemy czegoś poważniejszego. Magiczna różdżka. Serio? Dobra, a może piła łańcuchowa? Zabierz ją jak najdalej, proszę. Nic ci nie pasuje. O, a to nam zdecydowanie pomoże. Przy pomocy szczypców trzeba przeciąć jeden z kabelków. Wybieram niebieski, bo to mój ulubiony kolor. O nie, dynamit eksplodował! Chwileczkę, dziewczyny, to przecież czekolada, ale macie szczęście. Szybko, łapcie. Kto złapie najwięcej, ten wygrywa. Julie, ja cię pokonam. Nieważne, kto wygra, ważne, że jest pysznie. Zgadzam się. Nowiutki iPhone, ale super. Zobaczmy, kto dostanie prawdziwego, a kto czekoladowego. Julie, pospiesz się i zobacz. Ekran dotykowy nie działa. Tak, bo mój iPhone jest czekoladowy. Ale super i jak pysznie.
Czyli ja na pewno mam prawdziwego, ale super, że w końcu mam nowego iPhone'a. Chcę jak najszybciej zrobić sobie dużo selfie. O, ja też chcę fotki. Julie, nie przeszkadzaj. Co? Tak? No dobra, no to cię wystraszę. Co ty na to, Nicole? Przestraszyła się, przestraszyła się. Nie mogę, ale z ciebie tchórz. Już, już, nie przeszkadzam. Dokładnie. O nie, mój telefon się rozbił. O, ale Julie o tym nie wie. Julie, a może chcesz się zamienić? Tak, chcę spróbować twojego czekoladowego iPhone'a. Super, interesy z tobą to przyjemność. I z tobą. Zepsuty! Nicole, nie potrzebuję twojego zepsutego iPhone'a. Zabieraj prawdziwego i oddaj mi resztę czekoladowego. O, czekoladowa ładowarka. Mam pomysł. Spróbuję naładować to, co zostało z mojego telefonu. Tak, to działa. Mój telefon jest znowu cały. Co? Julie ma znów całego czekoladowego iPhone'a? Tak, i zjem go całego. Ale pyszny. A może z moim prawdziwym telefonem to też zadziała? Włączymy ładowarkę. O nie! Nicole, co z tobą? Chyba nie trzeba było tego robić. Ta, ale fryzurę masz śmieszną. Wow, to czekoladowe jajka Kinder Niespodzianka. A co ma Nicole? Nicole też ma czekoladowe jajka. Dziewczyny, czuję tu zasadzkę. No dalej, sprawdźmy. Z przyjemnością zacznę. Najpierw zdejmujemy całe opakowanie. Super. Teraz pora próbować. Wow, to jest pyszne. Niemożliwe, a w środku są Skittlesy. Ale super, uwielbiam je. Oj, ja też chcę spróbować. Zdejmujemy opakowanie i się delektujemy. Fuj, to obrzydliwe. To prawdziwe jajko. Brrr, okropność. A ja dalej będę się delektować. Wow, a w tym jajku są żelkowe misie. Ale super. Jestem ciekawa, co jest w środku pozostałych. Sprawdzimy. Wow, to Maltesers. Super. Jak ja je uwielbiam. Tak, Julie, co tam? Chcesz, żebym się z tobą podzieliła? O nie, jedz swoje prawdziwe. Skąpiradło. Ale to nic, dam jej nauczkę. Podrzucę Nicole jedno z moich prawdziwych jajek. Zobaczymy, jak zareaguje.
Let's go!
Ciekawe, a to co za smakołyk? O nie, co to za ohyda? Tak, prank zadziałał. I jak ci smakuje moje prawdziwe jajko?
O nie, co ty narobiłaś, Nicole? Jestem teraz cała w jajku. Nie rób tego więcej. Dobra, dobra, zjem wszystkie swoje jajka. Chociaż wiecie co? Wpadłam na genialny pomysł. Jeśli to prawdziwe jajka, to mogę je przyrządzić. To bułka z masłem. O tak, w takiej formie jajka będą o wiele smaczniejsze. O tak, wyglądają tak apetycznie. Julie, poczęstujesz mnie? Proszę. Pewnie, że nie. Nie? I kto tu jest z kąpieradłem? Patrz, zaraz ci pokażę świetną sztuczkę. Podrzucamy i łapiemy. Tak, to idealny moment na prank. O nie! Tak, udało się idealnie. No biedna Julia jest cała w jajku. Oj, nie mogę, zaraz padnę ze śmiechu. Tym razem dziewczyny mają kole i frytki. Ciekawe, kto będzie miał czekoladowy komplet. Wow, nieźle. Ja mam, zdaje się, czekoladowy. Ale dobre, jest mega pyszne. Mniam, mniam, mniam. A co jest w środku? Wow, a w środku są skittlesy. Jest piękna i apetyczna. Nie mogę się doczekać, żeby wszystko zjeść. O tak, jest super pyszne. A teraz ja spróbuję swojej coli. O nie, nie trzeba było potrząsać. Teraz jestem cała w Coca-Coli i cała mokra. Przestań się śmiać, Julie. No, przepraszam, ale to było bardzo śmieszne. Dobrze, a teraz spróbuję swoich frytek. Wyglądają jak prawdziwe, ale tak naprawdę są czekoladowe. I 100 razy pyszniejsze niż zwykłe. Super. I wiecie co? Nawet opakowanie mogę zjeść. O tak, przepyszne. Nie wątpię, że moje opakowanie jest nie gorsze. O nie, to prawdziwe kartonowe opakowanie. Obrzydliwe, zjadłam papier. Oj, moja droga, nie martw się. Trzymaj, spróbuj mojego opakowania. Na pewno jest lepsze niż karton. Wielkie dzięki. O tak, jest zdecydowanie lepsze.